Jest godzina dziesiąta i właśnie idziemy specjalną dróżką, którą wytyczyliśmy, bo kurki się boją trochę, jak liście wydają odgłos. I zobaczymy, co u kurek. Cześć!
To są grzędy.
Ojej! Nie było widać, nie?
Co?
Schowała głowę. <laughs>
Tutaj.
Która wyjdzie na najwyższą grzędę? Zobaczymy. Dostaniecie garść trawy. Kto? O, bardzo ładnie wygrałaś garść trawy.
O! To i tak nie dostaniesz, bo nie chcę się zrywać.
Nie, dostanie. Kto chce drugie miejsce? O, jeszcze przeszła.
Chodzi.
Wow. O, drugie miejsce dla pani drugiej kury. Dostajesz pół garści trawy.
Dla szkalety.
Kto chce ćwierć garści trawy? No, wskakujcie, wskakujcie, ostatnia okazja.